Siema. Dzisiaj jest Evil Nun. Przechodzimy główną ucieczkę z dziećmi. Jej. Jestem wkurzony, bo przegrałem, bo zakonnica złapała jedno z tych dzieci i w ogóle zaraz do was Ej, coś się dzieje z tą maską, no bo wiecie, znalazłem grala, później do niej podeszłem i maska jest w procesie ładowania, gdy skończy się ładować, będzie mógł ją założyć. Okidoki. Dobra, tu się coś otworzyło. Aha. Dobra, są te dzieci w pralni. Okidoki. Elo. Dobra. Tutaj są te dzieci. To jest potrzebny łom. A tutaj to? Aha, to ta pani z pralni. Wiecie, no po prostu przyjmuje, wysyła brudne ciuchy i przyjmuje te czyste. Chwila. Dobra. Tutaj to nie wiem. O, elo gościu. Aha, to ty nam te robiłeś bronie. A co ty? Aha, to on projektuje ten pistolet na kulki. Dziecko stworzyło dla ciebie całą broń. Może pomoże ci uratować wszystkie dzieci w pralni. Może? Dobra. Teraz chcę się stąd wydostać. Ale muszę mieć kod. Kody. D, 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 D. To jest jakiś kibel. Dobra, dobra, dobra. Tutaj prasujecie. Jezus, ale wam współczuję. A ty? Gdzie? Hejka. Co tam? Hej, nie blokujcie mojej koleżanki. Wykurłaki.
Nie wiem. Tak szłem za nią, bo wiecie. No bo była taka inna. Dobra. 100, jakie 100? 10, 83. Dobra, widziałem tam na górze łom. 10. Kurde. 10, 83. Elo, dobra, idę po łom, bo widziałem go, bo podłączyłem mechanizm, żebym, wiecie, po prostu, znaczy naoliwiłem windę, żeby po prostu, wiecie, no. Pewnie jakąś broń trzeba zrobić. I tutaj mam łom. I mogę to otworzyć. Ciekawe, co tam jest. I zbiornik z paliwem. Aha. Oki. Siema. To sobie wyrzucę tutaj. Wiem, że coś się zmieniło z tą budką. Więc tam do niej idę. Przepraszam, jakby coś urwałem. Mi się coś urwało. Zanim przejdziesz dalej, upewnij się, że furgonetka znajduje się w szkole i że zakonnica nie pojedzie ponownie. Aha, dobra. Dobra, czyli muszę ją jakby zatrzymać, żeby nie pojechała tą furgonetką. Albo ma dodaną nową opcję, albo coś innego. Jeśli przeciąłbyś ten drut, dzwon przestałby działać. A jak ona śpi... Aha, to ja muszę te nożyczki znaleźć. Okej. O kurde. Dobra. Dobra, dzwonimy sobie. Dobra. Dzwoniłeś po samochód z praniem. Jest w drodze. Dobra. Spoko loko. To ja już sobie... Jest, myślałem, że to jest zamknięte. Ale fart. Oki i... Dobra, jak... To wrzucę sobie do... Będę gromadził rzeczy w głównym holu.
Okej. Chwila. Dobra, ta pani sobie śpi. Znaczy ta zakonnica, więc co? Elo. Teraz. Jesteś gotowy. Chodź tutaj, chodź, chodź tutaj. Elo. Aha, to ty jesteś ten z niebieskimi rękami. Dobra, mów. Jesteś nareszcie tutaj, w pralni. Udało ci się przejść przez wszystkie moje wyzwania. Czas uratować wszystkie dzieci z pralni. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Zabierz plan z mojego stołu i daj je dziecku, które będzie wiedziało, jak je zinterpretować. Wtedy zrozumiesz, co musisz zrobić. O, widzę, że już odkryłeś moc maski. Pośpiesz się, aby ocalić ich wszystkich. Oki. Plany mam. Aha, my uciekniemy tym balonem. Aha, to po to są zbiorniki paliwa i ogień. Dobra, czyli mamy je później pewnie podpalić. Co to robi? Ciekawe. To jest chyba teleportacja, chyba. Dobra, patrzymy. Wow. Aha. Zero. Wow, wow. Co to się tele... Nie, nie. Włącz to. Dobra, chyba dam do tego majstersztyka, bo w sumie to by inny mógł to zrobić. No, widzisz plany? Robimy balon, ziomek. I? Aha, on ich tu prowadzi, żeby szli. Dobra, ej, czekaj, ale jak oni będą szli... Aha, wtedy zablokuję, żeby zakonnica nie będzie mogła tam, żeby zakonnica tam nie poszła. Dobra, ale... O nie! Wypierdzielaj. Ale fart! Ona by tam poszła i ich zabiła. Dobra, to ja zaraz do was powracam. Dobra. Idziemy. Chyba. Siema. W sumie wezmę już to ze sobą. Bo chyba balon będzie tam. Bo tam jest miejsce bezpieczne. Oki.
Aha, i tutaj będzie drugie. Oki. Ale tu kogoś brakuje. Mi tu brakuje tej dziewczynki, co nam dała kod, więc... Ej, ale stop. Jeszcze kura tam została. Kurde, ale ta misja pewnie z nią będzie ciężka, no bo ona płacze. Czy mówi takie mama i w ogóle. Tak jęczy. A zakonnica to słyszy, więc... Powracam do was, kiedy już ją przyprowadzę do bezpiecznej strefy. Elo. Hejka, dziewczynko. Nie mów mama, oki? Jestem przy tobie, jestem twoim, no, ojcem. Dobra, nie ma. Nie. Otwórz jej to, dobra? Chodźmy sobie, oki. Ty idź tam. Idź tam, gdzie masz iść. Tam bez różnicy, co nie? O, elo. Dobra, idź po balonie. Moja przyjaciółko. Ej, nie pchaj jej. Dobra. Ej. Dobra, to jest jakiś X. Teraz do tego potrzebujemy ognia. Więc... Ale w sumie czytałem dużo komentarzy pod tym, był popularny youtuber, który uciekł. Oczywiście tego nie oglądałem, ale było dużo pretensji, że nikt nie uciekał z kurczakiem. No to ja to zrobię specjalnie. Znaczy w sumie sam nawet lubię tego kurczaka, więc... Siema. Dobra. Dobra, dobra. Elo.
Sru? Wow! Dobra, i teraz idziemy po kurę. Nie, nie, stop. Ty tutaj nie idź. Żeby się zakonna nie dostała. Żeby się siostra zakonna nie dostała. Ale ciągnę nosem. Dobra, powracam do was, kiedy już będę miał kurę i będę przy tym balonie. Tak, mamy już kurczaka. Siema. Teraz zostaliśmy tylko my. Czekaj, może wrzucę tam tego kurczaka. Yeah, boy, uciekliśmy wszyscy razem. Ach, no cóż, uciekliśmy. O, pani zakonnica wchodzi do naszego pokoju, znaczy mojego. Chce utulać swój młot, albo utula. Aha, zniknął mój nick. Mój nick zniknął nad moim łóżkiem i na moich drzwiach. Napisy z tablicy też zniknęły. Deweloperzy. No cóż, to by było no tyle z Evil Nun. Trochę mi smutno, ale po prostu smutno mi jest, ale no dobra, no koniec. Wsparcie Discordów. Axel. Dziękuję ci bardzo. Gra oparta na prawdziwych wydarzeniach. Aha. No to kiedyś mogła być, no cóż, ta sama sytuacja lub bardzo podobna. Ech. Udało ci się opuścić szkołę. Nie, kontynuuj. Powiem tak. Gra bardzo fajna. Nawet lepsza niż ten. Po prostu lepsza niż... Kiedyś to była zwykła podróba Granny, ale teraz w ogóle jest rozbudowana. Napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Evil Nun. Narka.